Rise of Kingdoms. Na co i kiedy wydać nasze klejnoty? Sprawdźmy ten temat. No, siemandero mordeczki moje kochane, z tej strony Borsuk, a to jest kolejny odcinek z mobilnej gry Rise of Kingdoms, gdzie będziemy dzisiaj sobie omawiali sytuację, jeśli chodzi o klejnoty, na co je wydawać, kiedy robić te zakupy, no i wiadomo, na co nie wydawać, tak? Także jeżeli jest to temat, który Cię interesuje, zapraszam do obejrzenia całego materiału, bo będą zawarte w nim bardzo, bardzo istotne informacje, kluczowe wręcz powiedziałbym, do rozwoju Twojego konta. Bierzcie, słuchajcie, popcorn, jakiś tam kurde ulubiony napój, Coca-Colę, ja dzisiaj piję herbatkę i jedziemy, słuchajcie, z tym tematem. Więc słuchajcie, kilka rzeczy, bo parę osób już kiedyś mnie pytało i tak dalej, i tak dalej, z tymi klejnotami, jak to wygląda. Po pierwsze, po pierwsze to jest to, wchodzicie sobie w ustawienia, ok, ogólne ustawienia, zjeżdżamy sobie tutaj, ok, potwierdzenie użycia klejnotów, zawsze przypominaj, ok, musicie to mieć. Bo czasami jest tak, że nie wiem, obudzę się w środku nocy, człowieku, idę na siku, albo tam do lodówki, czasami mam takie od-, odpały i człowieku, a se kliknę, <laughs> no ale czasami kliknę i czasami człowieku wydam na coś hajs w ogóle niepotrzebnie, nie? Na przykład dwa tysiące gemsów, nie? Bzdura. No i to jest taka pierwsza rzecz, nie? Druga rzecz, na co bym się na początku skupiał. Zaraz przejdziemy do całych, jak to się mówi, meat and potatoes tego filmu, czyli kartofli i człowieku mięcha i sosu, stejka tego, tego filmu, ale na początku bardzo ważna rzecz. Jeżeli nie widzieliście filmu o, jak omawiałem, różne konta V I P, to teraz się wam pojawi tu na górze w kartach. Jak nie zapomnę, to wrzucę też w przypięty komentarz. Natomiast nie klikajcie jeszcze, sprawdźcie co sobie po tym filmie. Ale tam omawiałem wszystkie te V I P, co i jak z tym V I P. No jest to ważne, żeby wbijać te V I P, ok? Jak najwięcej tylko możecie, e, tak naprawdę. Bo jakby jedna oso- jakby osoba doszła do tego V I P na przykład siedemnaście, na przykład czy szesnaście, na samym początku gry, to cała rozgrywka byłaby miliard razy w ogóle łatwiejsza, nie? O wszystko byłoby łatwiejsze. Szybkość badania, wszystko, no w ogóle wszystko byliście, bylibyście w ogóle, co nie? Więc jest to ważne, obejrzyjcie sobie tamten film. Ale dobra, słuchajcie, pierwsza rzecz, którą chcecie wydać wasze gemsy, ok? To jest jak najszybciej dojść do e, V I P sześć. Dlaczego? Dlatego, że tu się wam odblokowuje druga kolejka do budowy, a na początku budowanie będzie ultra, ultra ważne. Mam nadzieję, że oczywiście wybraliście sobie Chiny jako waszą początkową cywilizację, bo tak naprawdę Chiny do poziomu, załóżmy, cywilizacji dwadzieścia, ratusza dwadzieścia pięć i nawet ponad, teoretycznie jest to dobra cywilizacja. Natomiast powiedziałbym realnie do poziomu dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy i można zmienić na przykład na Francję. Dlaczego? Dlatego, że Francja ma poziom, punkty leczenia, tak? Dużo szybciej leczysz swoje wojska na K V K, a pewnie już przy takim lewo-, levelu ratusza dwadzieścia cztery, czy tam dwadzieścia trzy, dwadzieścia może dwa, Będziecie już pewnie walczyli i to tak na ostro, nie? Także, także tak, ale na początku, słuchajcie, level V I P sześć, musicie to wbić, więc walcie dżemy ile wlezie właśnie w to, jeżeli możecie. Z góry przepraszam, jeżeli słychać gościa na zewnątrz, który operuje piłą mechaniczną i tnie jakiś metal. Dobrze, kochani, w moment, w, wobec tego, jeżeli w momencie, gdy już wbijecie ten V I P sześć, w tym momencie musicie się zacząć koncentrować na tym, żeby mądrze wydawać te wasze klejnoty. No więc pierwszą zasadą dynamiki jest to, że moim zdaniem, oczywiście możecie robić tak, jak wam pasuje, ale jeżeli chcecie ode mnie mojej opinii, to moja opinia jest taka, że nie wydaję moich klejnotów, chyba że jest więcej niż klejnoty, e, któryś, e, event, który się pojawia mniej więcej co pięć tygodni, ok? Możecie sprawdzić u was w sojuszu, wasi liderzy A cztery będą wiedzieli, zresztą powinniście mieć rozpiskę wszystkiego. My mamy na przykład rozpiskę u nas na Discordzie, człowieku, wszystkiego na cały rok, nie? Ja już wiem na święta, co będzie, jakie będą eventy, kiedy dokładnie, w jaki dokładnie dzień. Także to jest bardzo, bardzo ważne, żeby taką rozpiskę mieć i wiesz wtedy, tak jak mówię, co pięć mniej więcej tygodni, ale jest to ważne, żeby mieć te gemsy na ten event. Najlepiej jakbyś miał z pięćdziesiąt tysięcy tych gemsów, bo tyle jest dokładnie potrzebne na ten event, żeby go zmaksować, ale jak będziesz miał siedem, jak będziesz miał załóżmy czternaście tysięcy, no to też dasz radę, bo zrobisz po prostu metodą takiej e, starszej pani, jak to się mówi, że po prostu siedem tysięcy w jeden dzień wydasz tych gemsów i w siedem tysięcy w drugi. Zresztą film do tego, jak, co i jak z tym eventem znajdziecie również w przypiętym komentarzu, jaki tutaj teraz się w kartach pojawi. Więcej niż klejnoty, bardzo ważny event w ogóle w tej grze, nie? Teraz tak, jak ten event się pojawi, w co dalej w ogóle chcecie ładować? Ja w ogóle bym zapomniał o czymkolwiek innym, tylko i wyłącznie V I P. To jest moje zdanie, ok? Wy możecie robić sobie po swojemu, natomiast ja uważam i ci, co chcieliby się mnie posłuchać, to uważam, że to jest bardzo dobry temat, żeby co pięć tygodni wbijać te gemsy maksymalnie V I P. Dlatego, że na przykład ja teraz jestem już koks, bo... Yy, znaczy koks, no nie jestem koks, no ale ja już teraz jestem wyluzowany, bo mam dziewięćdziesiąt złotych rzeźb co miesiąc za free. Do tego mi dochodzą jakieś inne eventy, bajery, rowery. Naprawdę mam już tego dużo, nie? Znaczy do niedawna zbierałem, maxo, robiłem jeszcze tam yy, guana, ale teraz zbieram rzeźby na jakiegoś dowódcę. Prawdopodobnie na Jana Dark Prime, ale nie wiadomo, bo jak wyjdą jacyś nowi dowódcy kawalerii, załóżmy do tego czasu, jak uzbieram sześćset dziewięćdziesiąt głów, no to mm, może zmienimy trajektorię. Ale słuchajcie, to jest ważne. V I P, walicie ile wlezie, ok? Ja jak dobiję do V I P piętnaście, to się wyluzuję i zacznę robić inne rzeczy.
Korci mnie bardzo, żeby sobie, wiecie, na coś innego wydać. Teraz tak, tak zwane essentials, to co będziecie musieli zrobić, żeby dobić do T pięć, to są budynki. W budynkach, przynajmniej na przykład jak masz szpital, to przynajmniej jeden ze szpitali będzie musiał być na poziomie dwadzieścia pięć. Farma, przynajmniej jedna na poziomie dwadzieścia pięć. Kamieniołom przynajmniej jeden na dwadzieścia pięć, tak? I tak dalej, i tak dalej, tak? Tutaj te wszystkie stajnia, yy, koszary i tutaj strzelnica i warsztat, to wszystko będzie musiało być na dwadzieścia pięć. Tu yy, skauci i tak dalej. Do skautu chyba tego nie było trzeba, a nie, właściwie nie pamiętam. W, w, w każdym razie jest specjalna rzecz, którą będziecie musieli do tego dokupić. Jest to szkic mistrza, żeby otworzyć, żeby móc budynek dobić do dwudziestego piątego poziomu. Tych szkiców mistrza będziecie musieli wydać, więc jak jesteście na etapie już, jesteście blisko, no to na ten szkic mistrza wydać na y, evencie więcej niż klejnoty jest jak najbardziej wskazane i musicie to zrobić, nie? Bo inaczej nie dobijecie. Tutaj macie dwa tysiące za każdy szkic, co nie? Druga sprawa, no jeśli chodzi o wasz zamek, jak już wiecie bądź nie wiecie, Księga Przymierza jest będzie ważna. Tak samo jak strzały oporu. Strzał oporu bym nie kupował, bo będzie was kasowało dziesięć klejnotów za każdą strzałę. Nie kupujcie tego. Jeżeli dojdziecie do momentu, że już naprawdę nie możecie, to ewentualnie zgodzę się, że można wbić w to, nie? W tą Księgę Przymierza trochę punktów, bo będzie wam inaczej naprawdę bardzo, bardzo ciężko, żeby te punkty dobić, żeby dobić do T pięć, nie? Żeby każdy budynek był zmaksowany do y, levelu dwudziestego piątego. Tak więc potem, jak już to macie zaliczone wszystko, no to już jesteście, tak jak ja załóżmy, prawie V I P piętnaście. Ja dopiero teraz zacznę... Aha, jeszcze jedna rzecz. Stanowisko yy, Esmeraldy, tak? Nie kupujemy stąd nic, ok? Bo jak wiecie, yy, bądź nie wiecie, yy, no te rzeczy... Szkoda kasy na to moim zdaniem. Nie wydajemy na takie pierdoły. My konkretnie się skupiamy na ewentualnie, jeżeli już to sklep. Ludzie mówią, a nie, w sklepie nie. No nieprawda, bo jeżeli już mam wysoko V I P, już nie chcę wbijać V I P, mam już wszystkie budynki na dwadzieścia pięć, jestem już, wiesz, sezon podbojów, jestem już wariat, no to na przykład jakieś materiały, spoko, bo potrzebuję, załóżmy, materiałów, tak, żeby robić sobie. A może na przykład nie potrzebuję, może chcę, chcę wzbić sobie, wiesz, wyświet-, wyświetlenia, te przyspieszenia, tak? To jest bardzo dobry zakup tutaj. Ja uważam, że no te też w sumie, czemu nie, nie? Jak już nie masz na co wydawać, to tu jest ok. Ja na przykład yy, czekam do V I P piętnaście, możecie mnie zbesztać, powiedzieć, że a nie, to niedobry pomysł. Ja będę tą rezerwę sobie kupować na V I P, na ten, na więcej niż gemsy. Ja będę te rezerwy kupować, nie? dwadzieścia razy dwadzieścia, żeby jak najwięcej, bo teraz wiem jak Teraz naprawdę dużo w tym K V K walczyłem i straciłem naprawdę sporo woja i słuchajcie, no nie ma żartów, nie? Także wiecie, każdy wydaje na co chce, nie? Tutaj powiększenie armii. Też, no spoko, nie? Chociaż na to bym nie wydawał, bo to idzie, idzie dostać, nie? E, ważna rzecz jeszcze, mm, to z reguły się nie zdarza, ale oczywiście wiecie, jak są te eventy na przykład na święta, na Halloween, na zająca, tak? Te takie różne eventy ważne, to tam się pojawia taki siedem, siedem tysięcy gemsów event, siedem K event, nie? My na to mówimy siedem K event, nie? Czyli siedem tysięcy event. I tam trzeba wydać siedem tysięcy, żeby odblokować um, więcej nagród. Tylko wiecie, co jest najlepsze? Że jak odblokujecie te siedem tysięcy gemsów, za te siedem tysięcy gemsów, to te siedem tysięcy gemsów do was wraca, jak dobijecie do końca tej e, całej trajektorii, nie? Tych wszystkich nagród. No trzeba tam nawalać barbarzyńców, robić te zadania dzienne, wszystkie różne robić, nie? I dostajecie takie nagrody, że to jest koks. Przyspieszenia, człowieku, i to takie grube przyspieszenia. Złote rzeźby, bardzo dużo złotych rzeźb. E, jakieś złote gwiazdki, złote rzeźby, no naprawdę sporo różnych fajnych rzeczy. Plus dostajecie z powrotem te gemsy. I obliczyłem, sprawdziłem, na sam koniec dostajecie dosłownie te siedem tysięcy do was wraca. To jest tak jak taki y, w sklepie, jak otwierasz sklep i masz, y, prowadzisz sklep, taki cash float, nie? Że zawsze sto do, złotych, czy tam tysiąc złotych zawsze musi w kasie być na wydawanie reszty, nie? No to to jest też u was, też musicie starać się zawsze trzymać jakąś tam ilość tych klejnotów u siebie, nie? No i jeśli chodzi o More Than Gems, no to wiadomo, trzeba pamiętać o tym, żeby nie wydać więcej niż potrzeba, nie? Także wydajemy gemsy tylko i wyłącznie na tym evencie, moim zdaniem. Najpierw V I P sześć, a dopiero potem jedziemy taką, takim, taką trajektorią, nie? Dajcie znać, jeżeli myślicie, że to jest dobre bądź niedobre, ale wydaje mi się, że to jest jak najbardziej okej. I tak jak mówię, jak już wszystko mam pomaksowane i jak już jestem zadowolony ze swoim V I P, a i za bardzo już nie mam, już nie ładuję w to V I P, załóżmy, bo już mam na przykład V I P szesnaście albo tam siedemnastkę, no tak jak mówię, ja poczekam do piętnastki i troszeczkę się wyluzuję z tym V I P, ale no wiadomo, że na dłuższą metę będę dalej wa- walić w V I P, nie? No ale dojdzie do tego kiedyś, że może już będę miał to V I P osiemnaście i może już nie będę musiał więcej w V I P walić. Tak jak wiecie, no wszystkie budynki są już pomaksowane, to moim zdaniem śmiało można tutaj ze sklepów te rzeczy ładować. Tak jak mówię, no nie ładowałbym we wszystko, e, nie ładowałbym na przykład we wszystko, ale tutaj słuchajcie, na przykład te pięciominutówki za sześć można, no są to przyspieszenia. No tutaj te, no tutaj te materiały, te mówię o tych, nie? Tego nie. Tego nigdy nie wydajemy. Na surówkę, na jedzenie, na ten raczej bym nie wydawał na to. Te szkice, No na te nie, ale na te, na te szkice, kochani, tutaj, no to tak, jeżeli wam jest potrzebne i możecie, no to jak najbardziej. Jeżeli brakuje szkicy, ja prawdopodobnie będę też w to walić, nie? W gwiazdki bym nie walił, w te klucze suwerena, no można, no jest zniżka, ale bo ja wiem, raczej bym trzymał. Na pewno bym nie dawał w te <laughs> rzeźby ani nic, ale tutaj wiem, że niektórzy dają na przykład złote rzeźby, nie? Też bym stąd nie zbierał złotych rzeźb, po dwa tysiące to jest drogo. Ale tutaj mamy piękną zniżkę minus dziewięćdziesiąt i to jest piękne. I tu też minus dziewięćdziesiąt, no i tutaj przy V I P osiemnaście e, można kupić sobie e, jeden złoty materiał e, skrzyni, ale też nie wiem, czy to ludzie kupują, nie kupują. Pewnie może i kupują. Te dwudziestoczterogodzinne też jest przyjemne, zobacz. Także przyspieszenia jak najbardziej, nie? Przyspieszenia, no i ewentualnie tutaj te niektóre rzeczy, nie? <clears throat> Nie wiem, co wam mam powiedzieć. Za dobrze to nie działa, dlatego że te skrzynie strasznie randomizują i możesz mieć dziesięć skrzyni, dostanie na przykład to, czego nie chcesz, żebyś dostał. Wiesz, o co chodzi? To, czego ci nie brakuje. Do tego to jest lepszy na przykład ten jajko event, nie? Ten e, night. Tam też się wydaje właśnie gemsy. E, druga sprawa, jakiś tam ten event taki z młoteczkami. Tam można też wydać, no ale tak jak mówię, te eventy się zazwyczaj pojawiają właśnie wtedy, kiedy nie ma more than gems. Ja bym zbierał tylko i wyłącznie dla tych wszystkich low spenders y, graczy, tylko i wyłącznie jak jest more than gems. To jest wtedy najlepsza, najlepsza, najlepsza moim zdaniem em, opcja dla was, nie? Ale w pewnym momencie oczywiście, że w jajeczko trzeba zagrać, tak? Ja właśnie tak, słuchajcie, ten Hope Cloak zdobyłem na moim guanie. Tutaj, e, czekaj, przepraszam. E, ten płaszcz nadziei tak zdobyłem. Wstałem sobie w nocy, słuchajcie, i było to e, event z tym jajkiem, ja to nazywam. I słuchajcie, zdżemowałem, nie wiem, wydałem za dwadzieścia tysięcy dżemów, dostałem dwadzieścia dziewięć szkiców, nie? Tego płaszcza miałem taki fart, za każdym razem mi dawało yy, skrzynię razem z tym, nie? Także miałem naprawdę szczęście. Z moim właśnie płaszczem nadziei, tym Hope Cloakiem. E, no ale dobra, słuchajcie, wydaje mi się, że to jest wszystko, co chciałem powiedzieć. Na pewno ominąłem parę rzeczy i jakieś tam eventy, ale tak wydaje mi się, że to, co chciałem wam przekazać, to wam przekazałem. Jeżeli oczywiście są osoby, które wiedzą, że coś pominąłem, to dajcie znać w komentarzach, bo to może być kluczowe dla innych graczy, jak i dla mnie też. No ale ogólnie zostawcie jakiś komentarz, nawet ta taktyczny, co myślicie o tym wszystkim. To jest, tak jak mówię, moja propozycja, ja tak robię, ja nie mówię, żebyście tak robili, ale tak mi się wydaje, że tak jest najlepiej, nie? Tak mi się wydaje, że tak jest po prostu najlepiej. Dzięki, słuchajcie, za sprawdzenie tego filmu. Kończyć będę, zanim zacznę naprawdę pierdzielić jakieś farmazony. <laughs> Wydaje mi się, że to jest wszystko, co chciałem wam przekazać. Tak jak mówię, jeżeli yy, ten film komuś pomógł, to zostawcie łapiszona. E, nowe osoby zapraszam do subskrypcji, oczywiście z dzwonkiem. E, no a wszystkich was do zostawienia jakiegoś tam lajka i komentarza taktycznego. No i mówię, dajcie znać, co jeszcze ominąłem takiego, co byłoby tutaj kluczowe. Myślę, że raczej wszystko tutaj e, powiedziałem to, co trzeba powiedzieć. Aczkolwiek jest szansa, że może coś pominąłem. No wiem, że tutaj na te rzeczy też można jakieś gemsy wydawać. Czekaj, na, na, na co tu się wydawało? No chyba na ten wyższy poziom, ale nie róbcie tego, nie róbcie tego. Jesteście w stanie to y, skończyć bez problemu, więc to się nie opłaca. Nawet o tym nie mówiłem, ale uważam, że to jest na tyle mało istotne. Co nie? Dobra, kochani, dzięki i siemandero.